Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, przepraszam, ta transmisja w poprzedniej wersji się nie udała. Testuję nowy sprzęt, jak widać niby już wszystko było ok, ale w praniu wyszło, że nie wszystko jest ok. Dlatego musiałem usunąć. Powtarzam teraz najnowszy news z firmy KGHM, ze spółki KGHM. I tym razem spółka KGHM International Ltd oraz Grupa Ludności Rdzennej Atikameksheng Anishnawbek ogłosiły podpisanie umowy o współpracy biznesowej Impact and Benefit Agreement dotyczącej kopalni Victoria. W sobotę 6 września 2025 roku w imieniu rdzennej ludności historyczne porozumienie podpisał Gimaa Nohtati. Spółkę KGHM International Ltd reprezentowali Marek Bednarz, prezes zarządu, oraz Michał Jezioro, wiceprezes zarządu do spraw relacji z ludnością rdzenną. Ceremonia podpisania porozumienia odbyła się na terenie należącym do rdzennej ludności. Wzięli w niej udział Gimaa Nohtitay, członkowie Rady, przedstawiciele starszyzny oraz członkowie społeczności, jak również prezes KGHM Polska Miedź Andrzej Szydło, przewodniczący Rady Nadzorczej KGHM Polska Miedź S.A. Aleksander Cieśliński i przedstawiciele KGHM International Ltd. Zawarta umowa zapewnia spółce KGHM International Ltd stabilność współpracy przez cały cykl życia przyszłej kopalni, jednocześnie oferując członkom grupy rdzennej ludności wymierne korzyści biznesowe i rozwojowe. Umowa ABA jest rezultatem ponad 10 lat budowania relacji opartej na partnerstwie i współpracy prowadzonej w duchu dialogu, wzajemnego szacunku i wymiany wiedzy. Proces ten rozpoczął się w 2014 roku wraz z podpisaniem umowy o współpracy biznesowej w ramach realizacji pierwszej fazy projektu Advanced Exploration. Zawarte w sobotę porozumienie określa m.in. zasady zatrudnienia, przeprowadzania szkoleń, współpracy biznesowej, wymiany wiedzy oraz dostępu na teren projektu dla członków rdzennej ludności. Gwarantuje również ich udział w działaniach związanych z ochroną środowiska. Plan zamknięcia kopalni MPCP został złożony w Ministerstwie Energii i Górnictwa prowincji Ontario w 2024 roku po uwzględnieniu m.in. uwag technicznych i informacji przekazanych przez grupę rdzennej ludności w ramach przeprowadzonych konsultacji. Zawarte porozumienie IBA MPCP i trwające partnerstwo między obiema stronami określają zakres współpracy w odniesieniu do przyszłości kopalni Victoria i rozwoju działalności operacyjnej i rekultywacji z uwzględnieniem zasad bezpieczeństwa i kwestii zrównoważonego rozwoju. Zawarte porozumienie i złożony MPCP stanowią istotny krok zmierzający do zapewnienia równowagi gospodarczej i środowiskowej w regionie. Projekt Victoria zlokalizowany jest w odległości 35 km na zachód od miasta Sudbury i obejmuje budowę podziemnej kopalni miedzi i niklu o przewidywanym okresie eksploatacji wynoszącym 14 lat. Wiadomości dobre. Miejmy nadzieję, że KGHM nie zejdzie z drogi szybkiego i zrównoważonego rozwoju. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.